Trump nadal chce byc prezydentem, gdy nim zostanie, wojnę na Ukrainie w 24 godziny. Problem w tym, że Amerykanie beda wybierac prezydenta dopiero w listopadzie 2024 roku. Donald Trump te poglady wyglosil podczas trzydniowej konferencji konserwatywnej akcji politycznej, Conservative Political Action Conference, CPAC. 77-letni polityk obiecał w lutym, że będzie rozmawiał telefonicznie z Władimirem Putinem i Wolodymyrem Zelenskim i przedstawi im propozycję zakończenia wojny. Raczej nie dzwonil, skoro w Maryland przyznał, wiem, co powiedzieć, zanim przybędę do gabinetu owalnego. Zakończę katastrofalną wojnę między Rosją a Ukrainą. Rozwiążę problem i załatwię go w szybkim tempie i zajmie mi to nie więcej niż jeden dzień. Rosyjska państwowa agencja prasowa TASS podkreśliła, że były prezydent Stanów Zjednoczonych nie sprecyzował, w jaki sposób rozwiąże konflikt. W ostatnich miesiącach Trump wielokrotnie wzywał USA do przewodnictwa w negocjacjach pokojowych na Ukrainie. Krytykował jednak politykę Bidena, uważając, że między innymi decyzja o zgodzie na wysłanie czołgów Abrams dla Ukrainy jest błędna, bo może doprowadzić do wybuchu wojny nuklearnej. W Maryland wskazał na siebie jako na jedynego kandydata, który może obiecać, że zapobiegnie trzeciej wojnie światowej. Jednak notowania przedwyborcze Donalda Trumpa nie są takie, o jakich by marzył. Ale i tak jest, obok Bidena, który zamierza ubiegać się o reelekcję, poważnym kandydatem republikanów w wyborach prezydenckich. Mimo że 40% wyborców republikanów deklaruje niechęć wobec ponownego ubiegania się Trumpa o prezydenturę, to właśnie on jest na czele potencjalnych kandydatów. Jest tak, choć z badania Reuters Ipsos wynika, że spora część demokratycznego i republikańskiego elektoratu nie chce ponownego pojedynku Biden-Trump. Nie chce takiej powtórki 52% ankietowanych wyborców demokratów i 40% zwolenników republikanów. Mimo tego Trump według sondaży stoi na czele potencjalnych kandydatów swojej partii. Głosowaloby na niego 43% jej sympatyków. To 12% więcej niż w przypadku drugiego w tym rankingu gubernatora Florydy Rona DeSantisa. Wobec Trumpa prowadzonych jest kilka postępowań, które mogą skończyć się postawieniem prezydenta przed sądem. Trump oświadczył w Maryland, że gdyby do tego doszło, to nie zamierza wycofać się z ubiegania o kandydaturę republikanów w przyszłorocznych wyborach. CNN przypomina, że prokuratorzy w hrabstwie Fulton w stanie Georgia badają działania Trumpa i jego sojuszników zmierzające do wyników wyborów Gruzji w 2020 roku.
Przecinek a Departament Sprawiedliwości USA bada atak na Kapitol 6 stycznia 2021 roku i udział w tym wydarzeniu polityka. Reuters w depeszy dotyczącej przebiegu konferencji konserwatywnej akcji politycznej wskazuje, że CPAC była kiedyś najważniejszym zgromadzeniem republikanów, ale ostatnio została zdominowana przez Trumpa i jego zwolenników do tego stopnia, że w tym roku została pominięta przez większość republikańskich członków kongresu i republikańskich gubernatorów kraju. Wielu prelegentów przemawiało w połowie pustej sali balowej, a ogólna frekwencja wydawała się zauważalnie niższa niż w poprzednich latach.